Tak wielkiej przesyłki to ja już dawno nie miałem. Mój pierwszy elektryczny rower D Y U A pięć. Najpierw zrobię Wam unboxing, później go złożę i zabiorę na pierwszą przejażdżkę, po której podzielę się z Wami moimi pierwszymi wrażeniami. To co? Otwieramy karton. No i w kartonie znajdziemy oczywiście sam rower. Dobra, jest nóżka, więc będzie łatwiej. Siodełko. I jest też paczka dodatkowych akcesoriów. Mamy pedały, mamy instrukcję, pilot, kluczyk i klucz do zamontowania zapewne pedałów. I jest też ładowarka. Pora na zmontowanie tego wszystkiego w całość i może jestem dziwny, ale lubię takie rzeczy. A. Nie chcę się zamontować. Może to nie ten pedał. Tu jest R, to powinien być prawy. Wszystko jasne. No i w zestawie właściwie było wszystko, co trzeba. No może poza pompką, ale pompkę akurat w domu mam. E, więc pompuję koła. Za chwilę wyjmę baterię, pokażę Wam zresztą, jak to się robi. Jest specjalny kluczyk. Podnosimy siodełko. I to możemy zabrać ze sobą i naładować lub naładować bezpośrednio baterię wpiętą w rower. No i co ogólnie mogę powiedzieć o samym rowerze? No jest to takie maleństwo, powiedziałbym mały składany rower do miasta, tak żeby sobie nie pojechać w jakąś długą trasę, ale żeby sobie podjechać między powiedzmy autobusem a miejscem pracy. I samo złożenie nie było trudne, trwało może z piętnaście minut i myślę, że każdy sobie z tym poradzi. No dobrze, pompuję dalej koła i ładuję baterię i będziemy jutro, jutro, bo już jest późno, jechali. No dobrze, jakie są moje pierwsze wrażenia po przejechaniu dzisiejszego dnia? Zrobiłem na tym rowerku około czterdzieści kilometrów.
I zaliczyłem różne trasy od takich typowo miejskich ścieżek rowerowych po nawet zjechanie w jakieś bardziej leśne klimaty. I to, co na pewno się od razu rzuca na pierwszy rzut oka, jest to, że mam metr dziewięćdziesiąt. I ten rowerek jest taki dla mnie trochę miniaturowy, jakbym jechał na czymś pomiędzy rowerem a hulajnogą. No bo wiecie, to nie jest taki typowy rower duży, tylko to jest taki miejski rowerek, żeby go złożyć, przenieść, tak jak wspominałem już wcześniej, między autobusem a, nie wiem, tramwajem i podjechać sobie do pracy. I pod tym względem muszę powiedzieć, że radzi sobie całkiem fajnie. No i oceniając ten rower właśnie pod takim kątem, czyli urządzenia, które pomoże nam przenieść się z punktu A do punktu B i w razie czego je sobie złożymy, żeby łatwiej nam było przenieść, no to moje pierwsze wrażenia są bardzo pozytywne, bo na start tu mamy praktycznie wszystko. Jest nóżka, oświetlenie, sygnalizacja dźwiękowa, mamy wyświetlacz, który pokazuje nam prędkość, czy chociażby jaki tryb mamy włączony. Ten rower jest głównie przeznaczony do płaskich powierzchni, ale mamy amortyzator z przodu, siodełko jest na takich sprężynach, więc nawet jak się pojawi jakiś krawężnik, czy gdy jedziemy przez las, no to ten rower, powiedzmy, no te drgania jakoś zbiera i sobie radzi. Ile tu much się teraz zebrało. Ten rower napędza się sam tak do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę, ale nie ma żadnej blokady, że jak jedziemy z góry, no to on nie zwalnia, co też jest bardzo przyjemne. Też mi się podobało, że jak no, trzymamy manetkę przez chyba osiem sekund, no to rower przełącza się w tryb takiego cruisingu, że już nie trzeba manetki trzymać, tylko on cały czas będzie utrzymywał prędkość. No i jest też ta wyciągana bateria. Jeśli jeździmy tak jakby w czysto elektrycznym trybie, bez pedałowania, to według specyfikacji to jest do czterdziestu kilometrów. Ja przejechałem chyba dwadzieścia trzy przez takie dość różne tereny, włącznie z jakimiś wzniesieniami. No i zostało mi chyba trzydzieści procent baterii, więc te czterdzieści kilometrów zasięgu to pewnie przy, wiecie, odpowiedniej mniejszej wadze osoby jeżdżącej i po płaskim terenie. No ale i tak to jest wynik, myślę, ciekawy na taki mały rower. Podsumowując, moje pierwsze wrażenia są naprawdę pozytywne. Przez te czterdzieści kilometrów, które dzisiaj przejechałem, po prostu jechało mi się przyjemnie. Pewnie dlatego, że nie napedałowałem się, cały czas korzystałem z trybu elektrycznego i po prostu jechałem sobie, oglądając morze, oglądając las i tak dalej, i tak dalej. Jeśli Was trochę zainteresowało, to link do roweru znajdziecie w opisie. I to są tylko pierwsze wrażenia, pełna recenzja już niedługo na kanale i po przejechaniu większej ilości kilometrów być może coś wyjdzie, o czym Wam powiem, na co warto zwrócić uwagę. To tyle, do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!